Dzień dobry, dzień dobry. Co ty, Martin, robisz?
No, dałeś mi zadanie, żeby skręcić akumulatorki. Tylko nakrętek nie ma, ale już sobie poradziłem.
Do tego boostera.
Nakrętek.
Bo tu w końcu przyszły akumulatorki. Do tego boostera, co rozkręcaliśmy. Tu zaraz Martinek poskręca to wszystko. Bo ja tu mam sporo paczek do pakowania, do zrobienia. Ta jedna już gotowa. Zaraz muszę to zrobić. Później jeszcze tu mam takie fajne zamówienie. Kable rozruchowe szesnaście milimetrów kwadrat. trzy i pół metra musi być. I tu jeszcze później mam jedno zamówienie do spakowania. I tu jest fajnie to, że jest obrotnica fotela Fiat Ducato. Ta obrotnica tu przyszła zapakowana w takich kartonach, to nie będziemy rozpakowywać. Po prostu dalej przyślemy to, bo jest elegancko w kartonie spakowane. Nie będziemy to rozgrzebywać. A ta paletka tu ma dwa akumulatorki. I do tej paletki jeszcze dołożę wszystkie te bebechy.
Ci dam drugi, no.
Przyjechała taka piękna paletka R jedyneczek z autoparta. Dawaj, Kamilku, dawaj!
Nie chcę ci przeszkadzać w nagraniach.
Ty mi przeszkadzasz, mi nigdy nie przeszkadzasz. Opowiedz, jak ci dzisiaj pogoda?
Bardzo ładna pogoda, świeci słonko.
Dopisuje?
No pokaż, jak słońce świeci tam.
No widać, że świeci. Jak...
Ojej, bo...
A poczekaj, tam siapy mamy.
Co, siapą najpierw wyjechać?
Zaraz tu zrobimy miejsce, tu wjedziemy się. No i co, dzisiaj mamy piątek już. Dzisiaj cały dzień mam taką monotonną robotę, bo cały dzień siedzę tu na warsztacie, robię jakieś zestawy, robię różne kabelki, pakuję dla ludzi, wysyłamy, żeby każdy był zadowolony. Jutro już będzie sobota, później niedziela i znowu tydzień zleci. I znowu tydzień już leciał. I co, dla was życzymy dużo zdrówka, życzymy wam wszystkiego dobrego i też życzę wam, żeby też mieliście takie luźne dni, żeby mogli sobie poodpoczywać w pracy, jako to robię ja tu z kabelkami. No i co, wszystkiego wam dobrego, lajkujcie, subskrybujcie i piszcie swoje komentarze. Dziękuję wam bardzo, pa!
Nie, słabo łapie ukraiński.
Nie, po ukraińsku to wszystko rozumiem, tak samo jak chłopaki.
Tak?
Tylko że chłopaki ze mną też gadają tak po polsku.
Ale elegancko, no. Narysuj ptaszka jeszcze jednego. No jest, jeden, no. Jeszcze jeden. O, jest. No, wyszedł ptaszek, no. Ten to prawdziwy ptak, o zobacz, rozłożone skrzydła i leci chyba, nie?
Leć.
No, mały taki.
To opowiada.
A gdzie jest Józek? Nie ma. A gdzie jest? Śpi?
W przedszkolu?
W przedszkolu? Tak. Już popowiada trochę.
I
A ty chcesz iść do przedszkola? Ty nie.
Nie.
A czemu tam dużo dzieci jest, rysują? No, tak rysują jak ty, no. To idziesz do tego przedszkola?
Co tam za fakturkę Mieszko dał do malowania?
To chyba mazaje teraz są, co?